Puchar za trzecie miejsce. Amatorskie jazdy KJS tak zwane. Hołowczyc, Wiślak. I tutaj jest Maciej Szczepanek.
Alicjo i Dariuszu, wszystko, co będziecie robić, czyńcie z młodzieńczą pasją. Cieszcie się sobą, światem i spotkanymi ludźmi. Pielęgnujcie w sobie uśmiech, nie zatracajcie nigdy poczucia humoru.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Moi kochani, nieco innego jak miłość zgromadziła nas dzisiaj w naszej pięknej gończyckiej świątyni. Miłość tychże dwojga, Alicji i Dariusza, spowodowała, że są tutaj ich najbliżsi, którzy chcą być świadkami wyznania ich miłości.
No są super parą. Są bardzo słodcy generalnie.
Po prostu temat jest taki, że oni od razu mieli serca w oczach.